Dobry. Nazywam się Mike Kamiński, pochodzę ze stanu Pensylwanii, jestem polskiego pochodzenia. I od 10 lat pracuję jako profesor w King Fahd University of Petroleum and Minerals. King Fahd University kształca studentów do przemysłu naftowego w Arabii Saudyjskiej. Więc przyjechaliśmy ze studentami, którzy są po pierwszym roku studiów, aby rozpoznać i zobaczyć ten początek przemysłu naftowego w Europie. Mamy studentów z geologii, z geofizyki i z inżynierstwa naftowego. Więc mają wycieczkę terenową na 2 tygodnie. Zdecydowali się przyjechać tutaj do Polski, na Bóbrkę, aby zobaczyć i zapoznać się z historią odkrycia ropy naftowej i przemysłu naftowego w Europie.
Not today we drill by a round move, but in 19th century.
Tak, ponieważ mamy studentów z kierunku inżynierstwa naftowego, po wizycie na Bóbrce będziemy jechać do Jaszczewa, do czynnej kopalni naftowej, gdzie mamy wizytę i potem zobaczymy Muzeum PTTK w Gorlicach, gdzie są jeszcze sprzęt, który Łukasiewicz stosował do destylacji ropy naftowej. Więc cały dzień jest <laughs> nabity, mamy dosyć nabity program na ten dzisiejszy dzień. Jutro jedziemy zobaczyć geologię, czyli kopalne ryby w warstwach menilitowych. Pojedziemy na Prządki, aby zobaczyć te skały zbiornikowe i w drodze z powrotem prawdopodobnie jeszcze inne odkrywki w Karpatach Wschodnich.
The flap opens only inside. When they put the spoon inside the borehole, the crusher's rock goes inside this pipe.
Mamy oglądać nowy film o Łukasiewiczu dzisiaj w muzeum. <clears throat> I rzeczywiście, jak zobaczą studnie, które są kopane ręcznie, no to daje im bardzo ciekawy obraz z tego, jak było na samym początku. Oczywiście w Arabii Saudyjskiej wszystko jest pod ziemią. Nie ma takich ręcznie kopanych studni. No, technologia jest inna. A to jest unikalne miejsce na świecie, że można zobaczyć ta technologia, która istniała na samym początku.
This years who came here, they told me that the weather is hot, but not that much. I really saw the weather is really amazing. Some people say it's very hot, but I really enjoyed it. In fact, today is wonderful with spectacular views, with amazing people I can see. Really enjoyed this Bóbrka Museum. It's very nice.
Więc nasz student Amr powiedział, że bardzo im się podobają tutaj i oni są bardzo zadowoleni, że przyjechali tutaj na Bóbrkę zobaczyć początek przemysłu naftowego. Mówił, że ludzie są bardzo przyjemni, bardzo gościnni i nawet im się podoba pogoda w Polsce, że jest bardzo pięknie, zielono. Mówił, że poznali system naftowy, skały, odkrycia, widzieli, jak powstaje ropa naftowa, gdzie się zbiera w skałach zbiornikowych i powiedział, że na pewno kolejne dni będą także interesowane i ciekawe.